Szanowni Państwo, powiedzenie święta, święta i po świętach zostaje dziś oficjalnie zdezaktualizowane. Dziś jest dwudziesty siódmy dzień grudnia. Po raz pierwszy w historii obchodzimy Narodowy Dzień Zwycięskiego Powstania Wielkopolskiego. Jak widać w Warszawie minus piętnaście odczuwalna temperatura, ale to nie dziś w Warszawie tętni serce Polski. Dziś serce Polski jest tam, w Wielkopolsce, w Poznaniu. I nieważne, czy jesteś kibicem Cracovii, Legii, Śląska, Jagiellonii, dziś wszyscy pokazujemy dumę z wielkich bohaterów Wielkopolski. I wiadomo, że nie wszyscy możemy być dzisiaj tam, gdzie najwyższe władze państwowe, prezydent czy setki osób zgromadzonych, aby pokazać swoją dumę i oddać hołd bohaterom w Poznaniu i w wielu wielkopolskich miejscowościach. Ale co możemy zrobić? Tam, gdzie jesteśmy, w Warszawie, Katowicach, Gdańsku, Białymstoku, czy tysiąca polskich miejscowości, wrzucić coś do sieci, pokazać, że chociaż zwycięstwo tam, w Wielkopolsce, to duma w całym kraju. I gdyby ktoś wam próbował powiedzieć, że Polacy nie potrafią cieszyć się ze zwycięstw, to właśnie pokażmy dziś, że jest zupełnie inaczej. Pozdrawiam Wielkopolskę.